Witam. Dzisiaj przedstawię Wam kolejny mało znany samochód, a jest nim Lamborghini L M zero zero dwa. Zaprezentowany został w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku na salonie samochodowym w Brukseli. Jego poprzednikiem był model L M zero zero jeden, który posiadał silnik z tyłu i był zbudowany z myślą dla armii. Skrót L M pochodzi od Lamborghini Militare. Nadwozie mierzy niecałe pięć metrów długości, dwa metry szerokości i niecałe dwa metry wysokości, przy zachowaniu trzydziestocentymetrowego prześwitu. Wykonane było w większości z włókien szklanych, poza drzwiami, które były zrobione z aluminium. Całość ważyła dwie i siedem dziesiątych tony. Cała bryła jest bardzo kanciasta i posiada bardzo charakterystyczne przetłoczenia na masce. Wnętrze mieściło tylko cztery osoby, co było spowodowane gigantycznym tunelem środkowym. W środku można było znaleźć wszystko, co w tamtym czasie było dostępne, między innymi klimatyzacja, elektryczne szyby, wspomaganie, skóra, drewno i co tylko dusza zapragnie. Dodatkowo dla każdego klienta można było go dowolnie doposażyć, na przykład w strzelbę na pace. Podwozie było nietypowe jak na auto terenowe, ponieważ posiadało niezależne zawieszenie. Wyposażony był w pięciobiegową skrzynię biegów z reduktorem. Do wyboru były trzy tryby rozdzielania mocy. W pierwszym napędzany był sam tył, w drugim obie osie z siedemdziesięcioprocentową szperą i ostatnia z możliwością pełnej blokady. Pewną niedogodnością było wybieranie trybu R W D i cztery W D za pomocą specjalnego klucza w przednich kołach. Silnik znajdował się pod przednią maską. Pochodził z modelu Countach o pojemności pięć i dwóch dziesiątych litra. Moc wynosiła czterysta pięćdziesiąt koni oraz pięćset niutonometrów. Silnik został dostosowany do L M zero zero dwa. Użyto większych filtrów do pustynnych warunków oraz zestrojony na gorszej jakości paliwa. Osiągi jak na tak ciężkie auto były zadowalające. Przyspieszenie do setki zajmowało osiem sekund, a prędkość maksymalna wynosiła dwieście kilometrów na godzinę. Spalanie za to potrafiło dojść do czterdziestu litrów na sto kilometrów, ale dzięki trzystulitrowemu zbiornikowi paliwa na jednym tankowaniu mógł zrobić nawet do tysiąca kilometrów.
Pomimo gabarytów samochód prowadzi się bardzo pewnie. Zasługa to między innymi rozkładowi masy wynoszący pięćdziesiąt na pięćdziesiąt oraz niezależnemu zawieszeniu. Parkowanie nie należy do przyjemności, bo średnica zawracania wynosi dwanaście metrów. Również bardzo dobrze radził sobie w terenie. Nie był dla niego przeszkodą piach, woda czy wzniesienie o nachyleniu aż siedemdziesiąt procent. Dodatkowo był wyposażony w opony Pirelli Scorpion, które były wzmocnione kevlarem i zrobione były tylko dla tego modelu. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku wyprodukowano około trzystu egzemplarzy, w tym sześćdziesiąt ostatnich sztuk przeznaczonych na rynek amerykański, który później pieszczotliwie był nazywany Rambo Lambo i wyróżniał się innymi felgami O Z Racing. Większość aut trafiła w ręce szejków, a kilkanaście aut nawet do armii Arabii Saudyjskiej i Libii. Jeżeli ktoś ma jakiś wolny jeden milion złotych, to może sobie pozwolić na zakup tego auta. Na zagranicznych aukcjach można spotkać ten samochód i w większości to rodzynki ze śmiesznymi przebiegami. W Polsce było wiadomo o trzech L M zero zero dwa, z czego jeden jest tylko potwierdzony i znajduje się w Radomiu. Niedługo po zakończeniu produkcji miał powstać jego następca, ale zakończyło się tylko na szkicach. W dwa tysiące dwunastym zaprezentowano Lamborghini Urus, ale i tym razem nic nie wyszło i powstał tylko koncept. Lamborghini tym samochodem udowodnił, że potrafi wyprodukować nie tylko sportowe auta, ale i porządnego suwa, zanim one stały się w ogóle modne. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia.